Dzień dobry Państwu, jesteśmy nad Jeziorem Długim, gdzie trwa właśnie wycinka drzew. A mówiąc precyzyjniej topoli, bo fachowcy mówią, że topola to nie drzewo. W każdym razie wycinają tutaj piękne, piękne, niech będzie jednak drzewa. Wszystko na pewno jest zgodne z prawą, te drzewa zagrażały naszemu bezpieczeństwu, te drzewa też niszczyły trochę ścieżkę rowerową, aczkolwiek ja pamiętam, kiedy ta ścieżka rowerowa powstała i urzędnicy mieli wtedy taki dziwny pomysł, żeby ścinać drzewa, żeby ją prostować, żeby ona była jeszcze bardziej betonowa i tak dalej, i tak dalej. Stąd zawsze jakieś takie ziarno niepokoju we mnie jest, czy te drzewa rzeczywiście musiały być wycięte. Natomiast jeżeli miałbym o coś pretensje, to tylko jedną rzecz, że wtedy, kiedy ta ścieżka powstawała, nie pomyślano właśnie o tym, żeby już w tym czasie nasadzić tutaj nowe drzewa.